Witajcie serdecznie, z tej strony Bear. Tym razem zagramy w grę Barbie Pamiętaczek. To do dzieła. Jak widać, mamy sześć kart, teraz na chwilę się pokazały, odwrócone zostały. I teraz musimy odnaleźć dwie takie same karty. No, tym razem się nie udało. O, tutaj będzie pierwsza para. To jest druga, no i tu musi być trzecia. Czyli wszystkie pary zostały odnalezione. Przechodzimy do następnego etapu. Tutaj mamy osiem kart. O, na chwilę były pokazane i teraz ćwiczymy naszą pamięć. Gdzie one były, te pary? Tu jest pierwsza para na pewno. Tu jest, zdaje się, druga. A gdzie jest reszta? Hmm. Może tu? Nie, jednak nie tu. O, teraz tak. I ostatnia para jest. Ułożyliśmy. To możemy przejść do następnego etapu, do następnego poziomu. Mamy dwanaście kart, czyli sześć par. Dobra, pierwsza para, druga, trzecia. No i teraz to będą strzały, bo już nie pamiętam. O, w ten sposób, dobra. Czyli chyba tu było? Nie, jednak nie tu. Dobra, tu. I tu musi być ostatnia para. Tak. Ułożyliśmy wszystkie. Teraz znowu jest sześć par. Tu była pierwsza para, tu była druga, tu trzecia. A teraz co? Tu? Nie tu. Tu było na pewno. Zdaje się, że tu. Nie. Dobra, i ostatnia para. Tak. Ułożone wszystkie obrazki. O, widzę, że kolejny raz jest to samo, czyli sześć par. Hmm. Gdzie to było? Tu jest pierwsza para. Ok. To nie tu. To jest druga. Nie. Tak. W ten sposób. O, tu jest tak. No i tu jest ostatnia para. Ułożyliśmy wszystkie. Także to można właściwie grać bez końca, bo znowu się pojawia dwanaście kart, czyli sześć par. Ale może już wystarczy na, na ten pierwszy raz. Chyba że będziecie chcieli, żebym dalej w to zagrał. Oczywiście możecie dać znać w komentarzu. Lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie. A już się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć.